Zdecydowanie lepsze spotkanie w naszym wykonaniu. Jastrzębski Węgiel moim zdaniem troszkę słabiej zagrał. Przede wszystkim zatrzymaliśmy ich atakującego Łasko, który nam wczoraj zrobił bardzo dużo problemów. Zdobył 28 punktów. Niesamowity zawodnik ogólnie. Dzisiaj udało się troszkę ich lidera zatrzymać i dlatego było łatwiej.
Czasami takie dni są, że po prostu nic nie idzie. No, natomiast no ja myślę, że no, takiego prawdziwego zawodnika poznaje się po tym po prostu, że no nawet z tak słabego dnia jak wczoraj wyciągnie wnioski i się podniesie. No, dzisiaj przyjmowaliśmy wszyscy znacznie lepiej, w ogóle graliśmy wszyscy znacznie lepiej i dlatego uważam, że troszeczkę podrażnieni wczorajszym meczem pokazaliśmy dzisiaj klasę.
Wczoraj rozmawiałem w szatni z Winiarem i powiedział bardzo fajne zdanie, że po tym wczorajszym meczu już się obudziliśmy, już wiemy, że to są półfinały plus ligi, już jesteśmy na to przygotowani, bo w dniu wczorajszym myślę, że ta przerwa w rozgrywkach tak na nas podziałała, że byliśmy troszeczkę zestresowani, troszeczkę nieobyci z boiskiem, dzisiaj to już wyglądało lepiej.
Akurat ten element jakoś tam zaskoczył w tym meczu, bo do praktycznie wczorajszego meczu z tą zagrywką było różnie. Nie byłem stuprocentowo pewny w tym elemencie i cieszę się, że w jakiś tam sposób to zafunkcjonowało. Cieszymy się też ze zwycięstwa. Myślę, że dzisiaj mecz wyglądał troszeczkę lepiej w naszym wykonaniu. Najważniejsze jest to, że wygraliśmy, że prowadzimy 2-0 w tym playoffie. No i cóż, będziemy czekać na mecze w Jastrzębiu i mam nadzieję, że tam się skończy, ale to jest sport <laughs> i wszystko się może zdarzyć.
My graliśmy, powiedzmy, tak jak nam przeciwnik pozwalał, a Jastrzębski Węgiel naprawdę grał wczoraj dobrą siatkówkę i bym nie chciał wszystko zwalać, że mieliśmy słabszy dzień. Po prostu przeciwnik narzucił nam warunki gry i mieliśmy gigantyczne problemy.
Poprawienie przyjęcia, spokojniejsze prowadzenie gry, pewniejsza zagrywka, chociaż w pierwszym secie zepsuliśmy ich dużo. I no dobra gra blokiem i obroną.
Ja myślę, że każdy z nas na tej pozycji, czy to jest Michał, czy to jest Georgi, czy to jest jakiś inny atakujący, chce jak najlepiej zagrać dla swojego klubu, dla swojej drużyny i myślę, że tym się kieruje, a porównania, każdy z nas ma, tak prawdę mówiąc, inne zalety i wady.
Myślę, że już nie zagrał tak dobrego meczu jak wczoraj. Nie, przede wszystkim my zagraliśmy dużo lepiej. Myślę, że Jastrzębie zagrało na swoim poziomie, może troszeczkę słabiej indywidualnie, tak jak wspomniałeś, Michał Łasko, ale jako zespół zagrali na swoim poziomie, my zagraliśmy dużo lepiej.
Ja myślę, że na pewno wierzą, bo gramy do trzech zwycięstw. Oni sobie zdają sprawę, Że mieli swoją taką chyba okazję w pierwszym meczu i jej nie wykorzystali. Na pewno nam będzie się grało troszeczkę spokojniej, aczkolwiek spodziewamy się naprawdę ciężkiego boju. No grają u siebie i no teraz gdzie mają z nami wygrać, jak nie u siebie. Natomiast my musimy zrobić wszystko, żeby zagrać jak najlepsze zawody, podejść tak skoncentrowanym i z taką mobilizacją i spokojem jak dzisiaj i zagrać najlepsze zawody.
Byłoby miło, gdybyśmy to zakończyli w Jastrzębiu, żebyśmy nie wracali do Bełchatowa. Ale play-off rządzi się swoimi prawami. Trzeba być skoncentrowany. Jeżeli zagramy swoją siatkówkę, jesteśmy w stanie to zakończyć w trzech meczach.